Julia, premiera twojej nowej książki, nowej powieści. Gdzie można kupić? Jak długo pracowałaś nad tym wszystkim?
Kupić można tak naprawdę we wszystkich księgarniach internetowych na ten moment, gdzieś tam Empik, Legimi, Tania Książka, no to są takie chyba najbardziej gdzieś tam znane portale. Można też zamówić na stronie wydawnictwa Feniks, a jeśli chodzi o to, ile pracowałam, powiem szczerze, ciężko określić tak dokładnie, bo pisałam ją tak naprawdę pomiędzy treningami, gdzieś tam studiami i tak dalej, także kilka miesięcy na pewno się zbierze takiej pracy i później poprawy i gdzieś tam korekcji tej książki. Ale ja mówię, jeśli ktoś robi coś, co bardzo lubi, czy nawet kocha, to ja nie liczę czasu, ile nad tym spędzam, bo dla mnie to jest wielka frajda i takie zagłębienie się gdzieś tam w swój świat.
To jest zupełnie inna książka niż ta pierwsza, którą wydałaś, Droga Wojownika. Powiedz, o czym właśnie jest ten romans polityczny, czy do jakiej kategorii można właśnie zakwalifikować twoją książkę?
Ja uważam, że taka książka nie ma swojej kategorii, bo gdzieś tam nigdy nie podchodziłam do życia w sensie kategorii. Stąd jeśli ktoś robi taką powieść bardzo życiową, to ona ma <laughs> wiele kategorii. To nie jest żaden dramat, tragedia czy tylko i wyłącznie romans. Niektórzy nazwą to erotykiem, niektórzy właśnie takim romansem politycznym, drudzy nawet kryminałem. Także kwestia gdzieś tam samemu dojścia do tego, w jakiej to kategorii się znajduje i myślę, że gdzieś tam do tego tak trzeba podchodzić. Powieść faktycznie o dwójce ludzi, którzy jednocześnie się nienawidzą, ale też kochają i muszą to pogodzić z pracą, która gdzieś tam wywiera na nich dużą presję i stres i te emocje, ta kumulacja tego wszystkiego gdzieś tam tych więzi rodzinnych powoduje, że ta historia staje się faktycznie gdzieś tam może nawet kryminałem po części. Ale co jest na końcu, to raczej zostawię już do przeczytania.